Dzień dziewiętnasty kalendarza adwentowego. Temat to jak sprawdzić, czy plik I F C zaimportuje się do Advance Design. Dzisiaj, e, pokrótce, mm, chciałbym Państwu przedstawić, w jaki sposób można, mm, najprościej zweryfikować, czy dany plik o rozszerzeniu I F C będzie mógł zostać, e, zaimportowany do programu Advance Design, jak również podejrzewam do innych programów, e, obliczeniowych. Mamy wiele różnych programów na naszym rynku i każdy z nich, e, posiada swoją specyfikę. Część z nich potrafi generować pliki I F C, część nie potrafi takich plików generować. Część z nich generuje pliki I F C o rozszerzeniu na przykład dwa na trzy, część ma to rozszerzenie inne. Generalnie te pliki są, e, bardzo różne od siebie. Pomimo tego, że jest to jeden wspólny format, to pliki mogą być skoncentrowane stricte na dany konkretny soft. E, Często tutaj po prawej stronie we właściwościach elementów my możemy zwrócić uwagę, że mamy jakieś, e, dopiski, na przykład, że dany plik, dane tutaj tabele zostały, e, stworzone pod konkretny format. Jest tutaj nazwa programu wtedy. I wtedy mamy no, bardzo dużą pewność, że taki plik no, nie podczyta się do innego programu, bo jest on obsługiwany tylko przez konkretny format. No, natomiast warto spróbować. Najważniejsze jest to, że mamy programy obliczeniowe i mamy programy stricte do modelowania. I w tych programach do modelowania często nie zawarto żadnych informacji, jak to się mówi, inteligentnych. Czyli że program traktuje dany e-, wybrany element jako, e, jako zwykły obrazek, tak to można powiedzieć. Czyli nie ma tam żadnego materiału, nie ma tam żadnych charakterystyk geometrycznych, jest to zwykły obrazek. I wtedy ja sugeruję otworzyć sobie jakąś przeglądarkę plików I F C, gdzie będzie informacja na ten temat. W tym momencie jestem w takiej przeglądarce, która nazywa się Kit Model Viewer. E, Ta przeglądarka pozwala nam uzyskać informacje na temat danego pliku I F C. W tym momencie mamy przed sobą budynek, który widzieliśmy wczoraj w ramach optymalizacji elementów drewnianych na nagraniu. E, No i on pochodzi z Advanced Designa. I kiedy my tutaj zobaczymy, dla nas w tym momencie najważniejsza jest geometria. Widzę, że jest tutaj jakiś jakiś monit o geometrii. Tak, i widzę tutaj, że jest to jakoś tam nazwane. I teraz proszę zwrócić uwagę, jak to będzie wyglądać w zadaniu, które pochodzi z programu stricte do modelowania. Mamy tutaj geometrię i jest tutaj rodzaj pliku B R E P. To się nazywa Boundary Representation. Tak? I znaczy to, że jest to zwyczajny obraz. Jest to najłatwiejszy typ danych do stworzenia pod kątem formatu I F C. Nie posiada żadnych inteligentnych danych i bardzo dużo programów właśnie z tego B R E P-a korzysta, szczególnie programów takich czysto modelerskich. Więc taki plik, taki obiekt tak naprawdę o takim typie, on nie zostanie zaczytany do programu Advance Design. Po prostu nie będzie przez niego widoczny. Generalnie jest to taka pierwsza zasada, na którą warto zwrócić uwagę, moim zdaniem. Wiadomo, że pliki I F C to, to jest dużo bardziej rozbudowany temat, natomiast tak na start sugerowałbym się tym posiłkować, żeby tak z góry sobie założyć, czy dany plik zostanie zaczytany do programu, czy nie. Nasi koledzy z U K nagrali taki bardzo ciekawy webinar, w którym jest szerzej omówiony plik I F C i kilka innych jeszcze jest przykładów, na co zwrócić uwagę przy, e, właśnie podczytywaniu takich plików I F C. Ja pozwolę sobie w komentarzu do tego nagrania wrzucić link do właśnie tamtego webinarium. Ono też znajduje się na platformie YouTube. Jeżeli ktoś jest zainteresowany, zachęcam do zapoznania się.